When hit the
Siemaneczko, z tej strony SejwenPL i witam was już w kolejnym odcinku z minigamesów. No, jest taka wiadomość, no. Kolejny, no to kolejny, no ale już ostatni, ponieważ zakończam serię tym odcinkiem z minigamesów. Pewnie będzie pytanie dlaczego, Sejwen, dlaczego? Koniec serii z minigamesów, przecież to tak bardzo fajnie rozkręca niby kanał. Niby rozkręca kanał, ale to też zależy ode mnie, czy mi się to znudzi, czy nie znudzi, tak? Parkurem na pewno dłużej pociągnę, bo ja jestem po prostu urodzonym parkurowcem, ja kocham po prostu to, można tak powiedzieć. Parkur to jest takie moje jedno z dwóch żyć, tak? Tak. No widzicie, spadłem, ale jako mniej więcej czwarty. Co ja dość dobrze poradziłem. No, piąty, nieźle, nieźle. No oczywiście moja ulubiona klasyfikacja kopanie. Lol. Nieźle, nieźle. Trochę tego jest. Przyznam. Powiem wam, że taki jestem trochę dzisiaj przymulony, bo jest jeden powód. <laughs> Oglądałem film. Drugi, nieźle. O, najgorsza klasyfikacja, Baba Jaga patrzy.
Ale że się odrapał listyczkiem. Trzeci jest gites. O, najlepsza klasyfikacja. Myślicie, jak ja to robię, że ja sprintuję, co? Naciskam alta. <laughs> Nie wiem, filtra. Nie wiem, co to daje, no ale... Czy ja pierwszy raz to właśnie w życiu wygram? Brawo, brawo, pierwszy raz w życiu to wygrałem. Chwała i cześć mnie. Pierwszy raz w życiu to wygrać to jest po prostu... Ludzie, to jest po prostu cud. No, dawać jaja, dawać jaja, bo swoich nie mam. Wygrałem. <laughs> Dwie rundki pod rząd. Nie jest nieźle. W tym akurat czasie, co teraz nagrywam, konwertuje się film parkoura, więc...
Cheater. Cheater! Przecież stał pod tym. On se poleciał po prostu. Po prostu se przeszedł. Ty, gościu. Co mnie podkopujesz? Fajnie się rzuca śnieżkami, heheszki. Łapcie. Hehe, buduję sobie fortecę i gówno mi zrobić. Moja forteca, parę miejsc na ucieczkę jest. Można. <laughs> Pierwsze miejsce, heheszki, heheszki. Po prostu już mam pierwsze miejsce. Dobra, to jeszcze jedna rundka gierki. No patrzcie na to, patrzcie, patrzcie, patrzcie na to. Naciskam cylindr. W biegu i... Lol, patrzcie na to. Siemaneczko. Czasami mam myśl, czy ja tylko jestem taki porypany, czy to wszyscy youtuberzy są tacy. Czy po prostu szczególnie to ja jestem taki, wiecie, dziecko Neo, nieogarnięty debil. Patrzcie, jestem pierwszy, wygrałem. We are the champion. Uuu, i tu widzę najkorzystniejszą drogę.
O, Stu, na pewno nie najkorzystniejsza, tu jest lepsza. Już to przegrałem. Stu, dlaczego? Dlaczego, Stu? Dlaczego? Trzeci. Na tym pożegnam się z wami. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Nareczka. Pa!